Znowu sufit podwyższony, próg dwa tysiące dwieście przekroczony. Witam bardzo serdecznie w odcinku z analizy partii, którą widzimy, która dała mi no bardzo już wyczekiwane dwa tysiące dwieście na Blitzu na chesscomie. Poszło D cztery z mojej strony, przeciwnik odpowiedział skoczkiem na F sześć. Plan na tą partię był, żeby grać szybko, dobrze i jak przeciwnik nawet będzie grał bardzo dobre ruchy, to przynajmniej może mieć problemy na czas. Z mojej strony C cztery i przeciwnik przez E sześć, bardzo klasyczne ustawienie, skoczek F trzy, goniec wychodzi, daje szacha, no i generalnie mówi się, że to jest dobre, no bo na jakiekolwiek zasłony goniec się cofa, a wolelibyśmy mieć to pole dla skoczka. Tak ogólnie ja kojarzę, jest to tłumaczone. Ja postanowiłem mimo wszystko tym gońcem się cofnąć, przeciwnik zagrał hetmanem na E siedem, no to widzimy, że oczywiście mi się nie za bardzo opłaca wybijać, no bo jest szach, jest nacisk na piona, w ogóle jest w ogóle nacisk na dwa piony. Dlatego ja tak grać oczywiście nie chciałem, zagrałem posunięcie A trzy, wygoniam gońca. No i jak wybiję, no to dla mnie jest spoko, tak też poszło i wybijam tutaj hetmanem, e, dlatego że chciałbym wstawić skoczka jednak na C trzy, żeby on kontrolował też e, bardzo ważne pole D pięć. Przeciwnik zroszował, ja postanowiłem zagrać G trzy, oczywiście wyjście skoczkiem pewnie też jest spoko, e, tak samo granie przez E trzy i goniec, e, goniec D trzy. Ja się na to nie zdecydowałem, postanowiłem grać przez G trzy, wierny temu, że ostatnio jestem na bieżąco z partią katalońską, a lubię grać to, w czym jestem ograny, gdzie kojarzę pewne idee i dzięki temu mogę grać też szybko. Przeciwnik zagrał przez D sześć, dosyć dziwne podejście, myślę, że bardziej standardowe byłoby mimo wszystko pakowanie posunięcia D pięć. No ale okej, tak zagrał, ja postanowiłem wyprowadzić gońca i teraz yy, posunięcie E pięć, czyli przeciwnik zagrał D sześć z planem, żeby dochodzić do E pięć, żeby rozbijać moje centrum, a może w przyszłości te piony przepychać. Ja postanowiłem wybić, nie jest to najlepsze, komputer podpowiada, że można po prostu zroszować na przejście, cofnąć się skoczkiem na coś takiego. Nie boimy się, bo ten pion będzie słaby, a na coś takiego jakieś F pięć, no to po prostu ta przekątna się bardzo mocno osłabi. Dlatego kompek mówi, że tak można było grać, ja postanowiłem po prostu wybić. Poszło odbicie i teraz zroszowałem, co ocenia kompek jako nie najlepsze, no bo można wieżą pewnie od razu wejść z tempem. Mój przeciwnik jednak wyszedł najpierw gońcem i ja postanowiłem teraz tym hetman... Yy, nie, hetmanem jeszcze nie, najpierw wyprowadziłem skoczka, przeciwnik zagrał teraz posunięcie bardzo sensowne C sześć, no żeby uniemożliwić mi wejście skoczkiem na pole D pięć, no bo oczywiście na coś takiego, no to ja już wchodzę z tempem i mi się by to podobało, mimo że silnik nie jest jakimś super fanem.
Więc przeciwnik zagrał w ten sposób i ja sobie teraz zapakowałem najpierw wieżę na D jeden, chociaż cały czas myślałem, że może ciekawym planem byłoby odchodzić hetmanem na C dwa, żeby w przyszłości może bronić tego piona i jednocześnie może jakieś tam kiedyś naciski na punkt H siedem. Wiem, że też są takie plany w Katalonie, ale tym razem postanowiłem najpierw zdwoić się ciężkimi figurami i w tej partii jest to bardzo ważne, że otwarte linie zajęte są przez ciężkie figury i to daje czasem bardzo dużą przewagę. Dobra, yy, przeciwnik zagrał przez yy, A pięć, jest to o tyle logiczne, że chce dopchnąć A cztery i uniemożliwić mi gdzieś tam marsz tymi yy, pionami, co w przyszłości dla mnie może być też dosyć problematyczne. Dobra, od-, odszedłem sobie hetmanem na E trzy. Finalnie stwierdziłem, że dobra, nie ma co odchodzić na C dwa, no bo mogę w sumie zaatakować piona i jest to jak najbardziej ciekawe, a na jakieś takie ruchy myślę, że nawet mogę wjeżdżać dalej skoczkiem. Dlatego albo wyganiać tego gońca, no ogólnie by mi się to podobało, ale przeciwnik postanowił w tym momencie, hmm, a nie, dobra, faktycznie on zagrał tym skoczkiem, ja postanowiłem tego gońca wygonić, a przeciwnik to wybił, co mnie trochę zdziwiło. Komputer mówi niby, że najlepsze, myślałem, że on się tym gońcem mimo wszystko cofnie, ale teraz w sumie, jak tak patrzę, no to nie mógł się cofnąć za bardzo. A tutaj też odchodzić nie chcę, no bo zaraz dostanie kolejnego, kolejne ruchy jakby wyganiające i będę i tak w stanie pewnie tego gońca zdobyć. Więc finalnie przeciwnik oddał gońca za skoczka, ja się z tego powodu ucieszyłem. No i teraz zagrał wieżyczką na E osiem z planem oczywiście kontroli piona E pięć. Ja, no i teraz właśnie ja przechodzę do akcji. Widzę, że te figury stoją w miarę spokojnie, mam gdzieś przestawić, no to jadę wieżą na D dwa. Przeciwnik dopycha teraz piona, żebym ja w przyszłości nie miał jakichś może takich ruchów, przeskoków, albo takich i takich. Więc on piona dopchnął i ja teraz zagrałem wieżyczką z F na D jeden i widzimy, że te wieżyczki bardzo pięknie tutaj operują. No i w przyszłości nawet myślałem, że może by się udało oddać jedną wieżę za dwa skoczki, co dla mnie by było bardzo, bardzo dobre. I rywal teraz zagrał H sześć z planem tak, żeby, takim, żeby zawsze była furtka dla tego króla. I ja przestawiłem skoczka na E cztery. I o co tu chodzi? Chodzi o to, żeby kontrolować też pole C pięć, no bo widzimy, że ja bym chciał dopchnąć i postawić skoczka na D sześć, co by dało mi bardzo dużą dominację na kluczowych polach w obozie przeciwnika. A wybijać przeciwnik chyba za bardzo nie chce, no bo widzimy, że teraz wchodzą takie motywy właśnie, jest atakowany hetman i ten skoczek, więc no tutaj jest źle. Dlatego przeciwnik zdecydował się zagrać inaczej, zagrał wieżą z E na D osiem z planem oczywiście obrony, ale widzimy, że już komputer tutaj wyrzuca plus dwa. Tu było tylko plus jeden, a to już jest plus dwa. I mimo że miałem mniej czasu, no to ta pozycja plus dwa jednak już sporo mi no, pewnych nadziei daje. Ja zagrałem teraz C pięć. Ogólnie nie jest to najlepsze. Kompek chyba mówi, że bicie, bicie i po prostu wieża bije, wieża bije, coś takiego. No i mamy piona i się cieszymy i to jest pozycja praktycznie, że wygrana, tak? Według kompa, plus dwa i pół. No ja stwierdziłem, że nie chcę wymieniać tych moich silnych wież, więc zapakuję najpierw C pięć i wbiję się tu skoczkiem. Kompek ogólnie to wyśmiewa, bo stwierdza, że po prostu skoczek D pięć i prawie cała przewaga wypuszczona. No ale mój przeciwnik na szczęście tego nie znalazł, tylko wybił. Ja odbiłem, no i stwierdziłem, że teraz na jakieś odejścia skoczkiem to już nie jest tak różowo, bo będę w stanie tutaj pewne rzeczy yy, zrobić. Jeżeli przeciwnik by poszedł tak, no to ja mogę nawet się najzwyczajniej w świecie cofnąć i teraz na bicie, bicie mam <coughs> sorki, pod kontrolą kluczową linię D. Goniec zerka tutaj gdzieś tam na yy, rysowanie strzałek, too hard, H siedem. No i jeszcze w, w przyszłości może jakieś ruchy typu F cztery, no bo ten hetman też na rentgenie wisi. W partii przeciwnik postanowił tego skoczka wycofać na pole F osiem, żeby tutaj w razie czego bronić się przed matami. Ja cofnąłem swojego gońca, no bo mówię, dobra, zaraz jakaś maczuga i jedziemy z tematem, nie? Może zawsze to są jakieś groźby. Przeciwnik wybił, poszło wybicie. No i ja teraz się spodziewałem takiego ruchu. No ale nie jest to zbyt dobre, no bo mimo wszystko ten centralny pion spada. Hetman nie może nawet dać szacha na coś takiego. Myślę, że nawet go nie zbije po prostu tego pionka i jest spoko. Dlatego, dlatego w tym momencie przeciwnik w ogóle zagrał posunięcie F sześć, które jest strasznie dziwnym ruchem, no bo zobaczmy, że ja mam białopolowego gońca, <clears throat> no i marzę tylko, żeby w te białe pola yy, uderzać, nie? Gdzieś tam w przyszłości. I w ogóle podwalił tutaj bardzo mocną taktykę. Ja tego nie zauważyłem, później sprawdziłem, że można zagrać tutaj yy, goniec bije A cztery. No, wieża bije, ale co z tego? Jak właśnie jest na przekątnej duża słabość i teraz wchodzi taktyka i po prostu najzwyczajniej w świecie hetman się zasłania, bierzemy wieżę, plus cztery i pół prawie dla białego. Ja tego nie widziałem, ale widziałem, że można zagrać B cztery, trochę z podobną ideą, taką, żeby wykorzystać tą przekątną. I przeciwnik wybił, ale ja wybiłem gońcem i już no, przeciwnik ma spore problemy. Na jakieś zasłony, no to jest też duży problem, no bo wchodzi wieża, no i yy, jest związanie i ten skoczek po prostu spadnie. Yy, cóż, no i przeciwnik postanowił się odsunąć, ja postanowiłem tego gońca przerzucić, żeby yy, był broniony pionek na A trzy, no bo widzimy, że w razie czego, no to ten pion teraz wisi. Przeciwnik przerzuca skoczka, ale to mi pozwala zagrać wieżyczką na D sześć, co jest ogólnie świetnym ruchem, dlatego że tego bić teraz nie można, <clears throat> no bo po prostu broni hetman, tak? I nic tutaj takiego nie grozi, no bo sobie po prostu zbije.
Yy, ale z drugiej strony nie można też za bardzo yy, kontratakować. Przeciwnik postanowił mimo wszystko, wieża ze skoczkiem atakują punkt C pięć, stwierdził, że zaraz wybije, no i mnie stąd powygania. Niestety to nie działa, bo yy, coś, z czego ja nie zauważyłem, to jest, że wieża, znaczy hetman może iść na D dwa. Jest atakowana wieża, jest atakowany skoczek. Na bicie spada skoczek z tempem, jest przerąbane dla przeciwnika, a jeżeli zbije skoczek, no to są pewne problemy, do których zaraz dojdziemy. Ja zagrałem hetmanem na D trzy i są tu bardzo podobne problemy. Bardzo podobne problemy. Yy... Dobra, zaraz pokażę. Przeciwnik postanowił wybić, co jest bardzo dużym błędem, bo teraz ja wszedłem wieżyczką na D osiem. Yy, no i problem jest taki, że jeżeli przeciwnik się gdziekolwiek zasłoni, no to jest po prostu mat w jednym posunięciu. A jeżeli wybije tą wieżę, no to zostajemy z taką pozą kompletnie, kompletnie yy, wygraną. Dlatego w tym momencie ja się ucieszyłem, no bo mój przeciwnik teraz yy, w sumie się poddał i w tym momencie partię wygrałem, no bo oczywiście wybić nie można tego hetmana, no bo jest pierw, po prostu najpierw szach. I co? I co, i co? No i właśnie bardzo podobny motyw był tutaj, bo na skoczka też można raz, że w ogóle wybić wieżę. Oj, sorki. Wybijam bicie takie i że to jest kompletnie wygrana pozycja. Hetman na osiem, król musi odchodzić. Nie, szachy to może takie nie, ale tutaj są jakieś forsowne maty w ogóle, coś takiego. Hops, hops, król gdzieś tam tu albo tu odchodzi, szach, odejście i po prostu mat. Więc tak oczywiście grać nie, nie można, bo tutaj no, za duże są słabości po tych białych polach i na coś takiego no, bicie wieżą też nie wchodzi ze względu na to, że, że po prostu wisi hetman. No więc przeciwnik sobie powyrabiał dziury w pozycji, minuta czterdzieści na zegarze, ale już nie było co ratować. No i finalnie po posunięciu hetman D trzy, biciu, yy, zagrałem wieżą na, na D osiem, no i goniec mega potężny w tej pozycji, figury na otwartej linii, ciężkie, proste szachy, niby proste szachy, dosyć szybko zagrane, ale zawodnik dwa dwieście sześćdziesiąt trzy musiał uznać się za pokonanego, dzięki czemu przebiłem moje gdzieś tam bardzo już wyczekiwane dwa dwieście, bo już czułem, że gram na tym poziomie mniej więcej, że potrafię tych rywali gdzieś tam ograć z rankingiem około dwa dwieście, dwa dwieście pięćdziesiąt, zdarzyło się czasem dwa trzysta. No ale fajnie jest to sobie też udowodnić, także jak się podobało, proszę łapeczkę w górę, subika, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, śledźcie dalej losy kanału i moje, do następnego razu, pa pa.